Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna, a dziś będziemy dalej grać w Scooby Doo Piramidalna Zagadka. Oczywiście jak zwykle
No to czad!
i jadę dalej.
Ekstra, git! Ruchy wojsko i dalej jazda!
Skin. Dobra, ostatnio chyba dostaliśmy monetę, która bardzo się przyda. A więc już sobie stąd idę. O ile nic mi się tu nie zatnie, o.
Dalej, kochani, wrócimy tą samą drogą.
Jasne, napiłbym się oranżady.
Ja też.
Nie mówiłem nic o oranżadzie.
Jasne, zjadłoby się kanapkę.
<laughs> No tak.
Poznaję to miejsce.
No tak, bo już tu byliśmy tak kilka razy.
Ruszajmy!
Najpierw pójdę do pizzerii. To od razu wam powiem.
Ekstra! Rozejrzyjmy się za czymś do jedzenia.
Chyba raczej za wskazówkami, co kudłaty?
Ta, jasne.
No, oczywiście.
To mi wygląda na normalną pizzerię.
Ej, ktoś powiedział pizzeria?
Dokładnie.
Pizza? Gazu!
O, poznamy następnych podejrzanych.
Może ci państwo nam coś powiedzą.
Pizza!
Nic z tego, najpierw wskazówki, potem brzuch.
O!
Dobra, potrzebuję serwetki.
Serwetka!
Co tam, serwetka? Ja chcę coś zjeść.
Wezmę ją ze sobą. Takie z was flejtuchy, że serwetka na pewno się przyda.
Mamy serwetkę i od razu połączyła nam się z węglem. To jest logiczne, ponieważ będziemy ją potrzebować. Trochę dalej. Najpierw pogadamy sobie z tym państwem, którzy wyglądają na bardzo przyjacielskich.
Zamówmy piwo korzenne. Ja stawiam.
Dobra, poproszę też piwo korzenne.
Jesteś podobna do młodej przewodniczki, która nas oprowadzała.
Mówi pan o mojej kuzynce? Widzieli ją państwo?
Nie wiem, czy to była twoja kuzynka. Być może. Wczoraj mieliśmy się z nią spotkać przy Sfinksie. Niestety się nie pojawiła.
Bardzo żałuję.
No cóż, mumia ją zeżarła, to...
Tak miło się z nią gawędziło. Przyjechaliśmy z Kansas, wiecie.
Tak, jesteśmy turystami.
<laughs> Nigdy bym nie zgadł.
No dokładnie.
Bez jej pomocy nie trafilibyśmy do wielu miejsc. Ciekawe, gdzie ona się teraz podziewa.
Też się zastanawiamy.
Piję herbatkę z mumią.
Dziś mamy rocznicę ślubu.
32 lata minęły jak jeden dzień.
Nie możemy sobie przypomnieć melodii, przy której dźwiękach kiedyś tańczyliśmy.
Próbujemy ją odtworzyć, brzdąkając łyżką o butelki. Pomożecie nam?
O ja, pamiętam tę minigierkę. Tylko chyba nigdy na straszliwym poziomie w nim nie grałam.
Wystukam kilka dźwięków. Ciekawe, czy będziecie umieli powtórzyć kolejność.
Zawsze lubiłam te gry! Ojej, czy to nie była przypadkiem przesada?
To nie to.
Jak nie to?
Spróbujmy jeszcze raz.
A, dobra, trochę ominęłam. Zawsze lubiłam tę grę, jak byłam mała. Takie różne właśnie powtarzające, ale chyba nie szło mi za dobrze.
Tak, hurra!
O, idealnie!
O, to ta melodia, dziękujemy.
Yeah!
Pięknie wam dziękujemy. Taka ładna melodia.
Teraz dawać kasę.
Proszę, weźcie ten drobiazg. Może pomoże wam odnaleźć waszą znajomą.
Ja chcę pieniądze! Co żeście mi dali?
Podejrzani i wskazówki.
Sekstans służy do znajdowania drogi na morzu. Znamy jakiegoś marynarza?
Izmaela Maszta? To jest dość jednoznaczna wskazówka, ale z innymi mi się nie łączy póki co. Dobra, teraz idziemy do maszyny.
To mi wygląda na łamigłówkę.
Tak, moja główka już się złamała.
Taki sytuacyjny żarcik. Dobra, wrzuć monetę.
Żeby zatrzymać migające światełka, naciśnij duży guzik. Dookoła, dookoła, złap mnie, złap! Nagroda woła!
Dookoła, dookoła, złap mnie, złap, nagroda woła. Ale to mnie... No ej! O Jezu, głupia jestem w tym przypadku. Yeah! No co to była za nagroda niby? Au. Dobrze, że mam nieograniczoną ilość prób. A no, co ja robię?
Jest! Scooby chrupki!
Wygraliśmy pudełko Scooby Chrupków.
Scooby-Dooby-Doo!
Scooby-Dooby-Doo! I teraz lecimy. Je! Druga część medalionu.
Jupi! Udało się!
To jakiś kamulec.
Scooby chrupki!
To lepsze niż Scooby chrupki. Połówka medalionu ze skarabeuszem.
Smaczniejsze?
Założę się, że to jakaś wskazówka. Ciekawe, skąd się tu wziął.
Mamy teraz już całego skarabeusza.
Spróbujmy. Nie ma to jak dobra rozrywka.
Tak!
Mogę jeszcze pograć? Mogę. Chciałam jeszcze zdobyć tą kanapkę. Chociaż sama w sumie <laughs> nie wiem po co. Jestem ciekawa, co powiedzą, jak zdobędę kanapkę. Au, za wcześnie. No, teraz już było okej. Yeah!
Wygraliśmy cheeseburgera! Cheeseburger!
Chyba rozwaliliśmy maszynę. Ale przynajmniej kudłaty się najadł. Dobra. Wszystko, co chcieliśmy stąd wziąć, już mamy, więc wychodzimy.
Wychodzimy, a mnie nadal kiszki marsza grają.
Ej, zażarłeś cheeseburgera, więc się nie czepiaj. Mam 16 Scooby chrupek, dam jedną Scoobiemu.
Patrzcie, jakie piękne chodniki.
Chodźmy.
O, Józef.
Przyjaciele, witajcie w królestwie dywanów i chodników. Znajdziecie tu wszystko, czym można wyścielić podłogę.
Jaka jest różnica między dywanem a chodnikiem?
Około 2 metry długości.
Nie wiem, czy to był żart i czy już się z niego śmiać. Robaczek. I wiatraczek. Haha.
Przyjaciele, nadal węszycie, jak widzę.
Tak, tak, właściwie to Scooby węszy, ale my się rozglądamy. Mogę tam iść?
No i co ja biedny teraz mam zrobić? Okropny tutaj bałagan.
Posprzątamy. Nasza ekipa zawsze gotowa do sprzątania.
Chodniki z takim samym wzorem powinny leżeć razem. Pomożecie mi je uporządkować?
Memory! Też zawsze lubiłam. Dobra, już się zgubiłam. A, to był inny zielony. Dobra. Teraz już wszystko wiem. To był ten. Zawsze najgorzej te kilka pierwszych, a potem już jakoś idzie.
Tu różowy, tu... O, dokładnie. Pamiętałam, że on tu jest. Czerwonego jeszcze nie widziałam. Niebieski? Niebieski był tu. Ja pamiętałam. Dobra. Teraz powinno iść w skórki. Bo większość już teraz pamiętam. Zielonego nie pamiętam. A, dobra. Nie, tu jest ten żółty, który był tutaj. Dobra, nie było źle.
Piękne są te moje dywany i chodniki. Mogę tak stać przez cały dzień i je podziwiać.
Fetyszysta chodników. Uwaga.
No dość tych zachwytów.
Wasz dywan może się czuć zagrożony.
Dziękuję. Dam wam jedną rzecz, taki mały prezencik. Znalazłem coś, co może wam pomóc w rozwiązaniu zagadki.
O, kolejna wskazówka.
Dziękuję ci.
Podejrzani i wskazówki.
Okulary przeciwsłoneczne. Na pewno gdzieś je już widziałam.
Takie? A zresztą co to za okulary przeciwsłoneczne, które nie mają szkieł? Bo ja tego nie kupuję. Ale dobra. Ja póki co bym powiedziała, że mi najbardziej...
Bob i Edna Piklingowie, turyści z Kansas.
Że piklingowie tutaj mi najbardziej pasują, bo gdzieś już widziałam okulary przeciwsłoneczne, no ci noszą. Oni nam dali sekstans, więc żeby nas zmylić, tylko
Jaki dziwny kalkulator. Gdyby należał do mnie, na pewno chciałabym go odzyskać.
nie mam pojęcia, co ten kalkulator albo co księga przychodów mogłaby oznaczać. Więc póki co się wstrzymam. Teraz już chyba nam niewiele zostało.
Nie zatrzymujmy się, pamiętajcie, że pozory często mylą.
Z tego co pamiętam. Zostało nam już naprawdę niewiele. Mamy już prawie wszystkie wskazówki.
Jalla, czyli naprzód.
No widzicie, że się dużo możecie nauczyć.
Ej, chyba już tutaj byliśmy.
A jak mam iść do piramidy, nie będąc już tu, gdzie byłam? Jeżeli to zdanie w ogóle ma sens. Ile to trwało? Nie wiem. Ten odcinek będzie króciutki, ponieważ może już w następnym uda mi się skończyć. Bo to taka miniseria w sumie wyjdzie. A więc moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia następnym razem.
Hej, Scooby, masz ochotę na ciacho?
Cześć!
Może babeczkę?
Mniam, mniam.